Cześć, ja jestem Pietrek z kanału Gady Gady. To będzie mój pierwszy filmik na YouTube. I zacznijmy od tego, o czym będę nagrywać. Będę nagrywać filmiki o gadach, bo bardzo mnie fascynują te zwierzęta. Gadów mam 4. Dwie agamy brodate sobie tam siedzą. Pytona królewskiego, który jest tam z tyłu na szafce, i kameleona jemeńskiego, który jest za mną. Mam nadzieję, że kanał wyjdzie, że będzie fajnie i wszystko się uda. Będę kręcił z bratem, nie wiem, tam właśnie wyszedł. Będę kręcił z bratem, pokazywał swoje zwierzęta, jak jedzą. Będę mógł wam też podawać jakieś rady, jeżeli nie wiecie, możecie pisać w komentarzach. No, mam nadzieję, że to wyjdzie wszystko i będzie fajnie, bo naprawdę jest mało takich ludzi, których fascynują gady. A ja nie mam za bardzo z kim porozmawiać, bo nikt w moim otoczeniu nie lubi tak gadów bardzo jak ja. Także cześć, do zobaczenia. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie tam na dole. Cześć!